Jest wtorek, 15 grudnia, minęła godzina 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Agata Jasińska. Zaczynamy losowania gier Lotto. W tym miesiącu sypnęło wygranymi już w pierwszym grudniowym losowaniu Lotto padła szóstka i to warta ponad 6 milionów 400 tysięcy złotych. W super szansie odnotowaliśmy dwie wygrane po 2 miliony złotych, a w ekstra pensji między innymi padło 10 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Warto więc grać w gry Lotto, a najlepiej grać online na lotto.pl lub w aplikacji na smartfonie. Dodam, że przez internet gra już ponad pół miliona graczy i ta liczba stale rośnie. I przechodzimy już do losowań. Przypominam, że w każdym losowaniu Multi Multi, a te odbywają się dwa razy dziennie, do wygrania jest nawet 25 milionów złotych. Rozpocznijmy losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy 20 liczb. Oto wylosowane liczby. 21, 14, 6, 74, 23, 40, 1, 64, 77, 55, 20, 5, 10, 52, 57, 44, 76, 58, 37 i liczba 54, ta liczba jest plusem. Losowania Mini Lotto odbywają się codziennie i tu wygrane padają najczęściej. Wczoraj w Toruniu padła piątka warta prawie 290 tysięcy złotych. Gratuluję i życzę powodzenia w dzisiejszym losowaniu Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy 5 liczb. 14, 28, 9, 19, 38. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa zestawy 12 liczb. Kto w jednym z nich odnajdzie wszystkie wylosowane liczby, wygra 250 tysięcy złotych. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy 12 liczb. 1, 11, 15, 2, 8, 10, 12, 14, 6, 9, 21, 23. W Superszansie można wygrać 100 tysięcy, a nawet 2 miliony złotych. Aby dać sobie szansę na takie pieniądze, należy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Oto cyfry wylosowane w Superszansie. 8, 7, 8, 6, 4, 2, 4. Gratuluję wygranych. W Ekstra Pensji do wygrania jest pensja na najbliższe 20 lat. Przy grze za pięciokrotną stawkę może być warta 25 tysięcy złotych, wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 13, 35, 9, 27, 10. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba 3. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu ekstrapensji, grają Państwo o 100 tysięcy złotych w ekstrapremii. Wygrana wypłacana jest od ręki. Powodzenia. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i zaczynamy losowanie. 2, 34, 16, 14, 15. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba 1. Pora na pierwsze w tym tygodniu losowania Lotto oraz Lotto Plus. Tym razem w Lotto pula na wygrane pierwszego stopnia to gwarantowane 2 miliony złotych. Natomiast w Lotto Plus można wygrać 1 000 000 złotych. Trzymam kciuki za nowych Lotto milionerów i zapraszam na losowania. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady. I zaczynamy losowania. 49, 25, 40, 19, 12, 13. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus. 35, 45, 12, 1, 3, 11. Na koniec przypominam, że do końca roku mogą Państwo wziąć udział w loterii świątecznej. Do wygrania jest ponad 500 atrakcyjnych nagród. Szczegóły loterii znajdą Państwo na stronie lotteriaświąteczna.pl. A na lotto.pl sprawdzą Państwo wyniki dzisiejszych losowań. Ja się żegnam. Kolejna szansa na duże wygrane już jutro. Popołudniowe, jak i wieczorne losowania poprowadzi Mateusz Kaczmarek. Życzę spokojnej nocy.
Wygrałam!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Chcę zafundować coś mojej mamie.
Kolacja w restauracji? Domek nad jeziorem? A może relaks na działce?
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania 140 milionów złotych.